Konfederacja szykuje się na bardzo ciężką, zarazem bardzo ambitną kampanię wyborczą w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Z Konfederacją środowiska prawicowe w Polsce wiążą w tych wyborach wielkie nadzieje. Konfederacja jest problemem dla dzisiejszych elit Unii Europejskiej, zwłaszcza dla Urszuli von der Leyen, ale jest również kłopotem dla Prawa i Sprawiedliwości, a dokładniej kłopotem dla prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, który od zawsze nie akceptuje nikogo bardziej na prawo od niego. Ale Konfederacja mimo wszystko jest szansą dla środowisk konserwatywnych w tych wyborach i o tym będzie nowa analiza polityczna. Szanowni Państwo, nie znamy jeszcze wszystkich liderów list Konfederacji w wyborach do Parlamentu Europejskiego, przynajmniej na tę chwilę ja ich nie znam. Znam kilka nazwisk, które według mnie są nazwiskami dobrymi, choć można na przykład pewne osoby nazwać kontrowersyjnymi albo mocno obrotowymi. Dobrym nazwiskiem niewątpliwie jest nazwisko kandydata z Pomorza, Przemysława Wiplera. To już jest wieloletni europoseł, były poseł Prawa i Sprawiedliwości, założyciel czy członek Partii Republikanów. Niestety została przerwana jego kariera na pewien moment po ekscesie w Warszawie, ekscesie, w którym był pod wpływem alkoholu, ale to już za nim. Dziś Przemysław Wipler jest zupełnie na innej drodze politycznej. Mówi się nawet o tym, że jest takim ojcem politycznym, ojcem Sławomira Mentzena, obecnego lidera Konfederacji. No to jeżeli rzeczywiście potrafi takich polityków jak Sławomir Mentzen skutecznie wprowadzić do świata polityki, wypromować do tego poziomu, na którym dziś jest Sławomir Mentzen, to należy uznać Wiplera za polityka skutecznego, który dziś pracuje bardzo merytorycznie. Zwłaszcza podoba mi się jego praca w Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, gdzie nie podpisuje się pod wszystkimi głupotami prezentowanymi przez panią przewodniczącą Magdalenę Srokę. Nie bierze udziału w tym całym przedstawieniu, które dziś jest odgrywane przez obecną koalicję rządzącą właśnie w tej komisji. Jest to dobry kandydat. Wielkie nadzieje też wiąże, i tutaj myślę wielu rolników wiąże z kandydaturą pani Anny Bryłki z Wielkopolski. Anna Bryłka jest jedynką w Wielkopolsce.
To nie jest na dziś okręg biorący dla Konfederacji, ale za sprawą tej kandydatury wielu rolników może pójść na wybory, może pójść do urn i może zagłosować na panią Bryłkę. Plus tej kandydatury pani Bryłka nigdy nie była posłem, nigdy nie rządziła, podobnie jak Konfederacja nie rządziła i nikt nie może jej powiedzieć, że kiedyś coś obiecała, słowa nie dotrzymała, a często tak się mówi na przykład do polityków Prawa i Sprawiedliwości. Zatem to jest bardzo dobra kandydatura. Z Dolnego Śląska i z Opolszczyzny, czyli z mojego okręgu, wystartuje pan poseł, doktor, były wicemarszałek Sejmu Stanisław Tyczka. I tu możemy powiedzieć o takim małym, obrotowym polityku, no bo wchodził do Sejmu, kiedy pierwszy raz zostawał posłem w ramach wówczas ruchu Kukiz 15, później z Pawłem Kukizem opuścił Kukiz 15 inaczej. Później z Pawłem Kukizem dogadał się z PSL-em i został posłem klubu PSL Kukiz 15. Później opuścił Pawła Kukiza, przeszedł do Konfederacji i w tych wyborach zdobył mandat z Konfederacji. Ale jeżeli zapomnimy to posłowi Tyszce, to jest merytoryczny polityk. To jest merytoryczny polityk, który zwłaszcza dużo mówił od lat o sprawach podatkowych, o uproszczeniach podatkowych, pracował merytorycznie, a ja takich polityków cenię i potrafię im zapomnieć to, że stąd czy stamtąd kandydowali. Z drugiej strony można mówić o skuteczności tego polityka, bo gdzie się nie pojawił, tam zawsze zdobył mandat. I to jest jego duży plus i zawsze wykazywał się sporym rozsądkiem. To też jest plus Stanisława Tyszki, więc nie mnie oceniać jego polityczne waśnie i animozje z innymi politykami czy klubami i jego kłótnie czy spór z Pawłem Kukizem. Chyba zresztą teraz ten topór wojenny jest zakopany, bo panowie normalnie rozmawiają. Nie podoba mi się ostatnie miejsce dla Dobromira Sośnierza na liście śląskiej. Szkoda, bo to jest dobry polityk. Były europarlamentarzysta, krótko był europosłem, ale zrobił bardzo dobry film dokumentalny. Do teraz można go obejrzeć w serwisie YouTube, tam gdzie powstają dyrektywy, tak się nazywa ten film. Warto go zobaczyć, jak papier i pieniądze podatników są marnowane przez Unię Europejską. Jeżeli będą kolejni liderzy list podawani, znani liderzy list, to będę je tutaj, te kandydatury na kanale Analiza Polityczna omawiał. Cieszy mnie, że nie startuje na teraz Sławomir Mentzen i Krzysztof Bosak. Dobrze, że oni zachowają mandaty posłów i nie starają się gnać w tym wyścigu po mandaty europosłów. To dobrze świadczy też o klubie Konfederacji, że nie wszyscy startują w wyborach do Parlamentu Europejskiego, ale Konfederacja idzie też w tych wyborach po to, żeby wyrównać rachunki z przewodniczącą Komisji Europejskiej Urszulą von der Leyen, która przecież powiedziała, że to Konfederacja jest jednym z tych ugrupowań, które są zagrożeniem dla dzisiejszej Europy, dla tej Europy, którą przecież obecni biurokraci w Unii Europejskiej sobie wybudowali. No rzeczywiście dla takiej formy sprawowania rządów w Unii Europejskiej każde ugrupowanie konserwatywne będzie zagrożeniem, bo konserwatyści nie chcą takiej Europy, jaką chcą liberałowie, socjaliści czy zieloni. Konfederacja będzie zabierać w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego głosy Trzeciej Drodze i Prawu i Sprawiedliwości. Zatem jak zawsze Konfederacja jest niemile widziana wszędzie, gdzie się pojawia przez prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, czy przez innych polityków PiS. No, mówiłem już o tym na samym początku, przy wstępie. Prezes Kaczyński nie chce mieć nikogo po prawej stronie. Ale ja uważam, że to jest błąd i że prezes Kaczyński wreszcie powinien zrozumieć, że potrzebuje naturalnego koalicjanta, bo może mieć problemy z powrotem do władzy bez takiego koalicjanta po kolejnych wyborach parlamentarnych, ale uważam, że najwięcej Konfederacja będzie i tak zabierać Trzeciej Drodze. Tu będzie spór o wszystko. Tu będzie spór o życie polityczne Trzeciej Drogi, bo zobaczymy, czy moje przewidywania się sprawdzą, ale uważam, że to będzie bardzo trudny miesiąc dla Trzeciej Drogi, bo będzie Trzecia Droga atakowana przez wszystkich. Absolutnie przez wszystkich. Przez PiS, przez Suwerenną Polskę, przez Konfederację, przez Lewicę i przez Platformę Obywatelską. Żeby nie wzięła tylu mandatów, ile by chciała wziąć Trzecia Droga. Zobaczymy, jak będzie. A wy komentujcie, kogo byście chcieli jeszcze na listach Konfederacji, kogo widzicie, jakich tam cennych polityków Konfederacji widzicie i dajcie znać, co myślicie o moim komentarzu. Bardzo proszę o subskrypcję. Postarajmy się w tym roku wbić 50 tysięcy subskrypcji pod kanałem Analiza Polityczna. Wtedy bylibyśmy na przyszły rok, na wybory prezydenckie naprawdę dobrą, konserwatywną siłą w internecie. Dajcie łapki w górę i zachęcam do wspierania kanału Analiza Polityczna poprzez platformę YouTube albo przycisk Wesprzyj tu na YouTubie. Jeszcze raz, poprzez platformę Patronite albo przycisk Wesprzyj tutaj na YouTubie. Dziękuję. Dobrej majówki dla wszystkich. Do zobaczenia.